Nauczanie domowe, 28 sierpnia. Pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział 4, wersety od 9 do 11. Bracia, nie jest rzeczą konieczną, abyśmy wam pisali o miłości braterskiej, albowiem Bóg was samych naucza, byście się wzajemnie miłowali. Czynicie to przecież w stosunku do wszystkich braci w całej Macedonii. Zachęcam was jedynie, bracia, abyście coraz bardziej się doskonalili i starali zachowywać spokój, spełniać własne obowiązki i pracować swoimi rękami, jak to wam przykazaliśmy. Znana jest piosenka Wojciecha Młynarskiego Róbmy swoje. Co więcej, ta piosenka bardzo biblijnie się zaczyna, bo od Noego, ale równie dobrze Wojciech Młynarski mógłby zacząć od tego właśnie pierwszego listu do Tesaloniczan, bowiem tutaj święty Paweł wzywa tym samym hasłem Tesaloniczan do właściwego zachowania, do tego, żeby robić swoje. Ciekawe, że użył tego wyrażenia w kontekście miłości bliźniego. To taka piękna podpowiedź, że dla chrześcijanina robić swoje to znaczy kochać bliźniego. I widzimy, że Paweł mówi, zarówno Bóg o tym poucza, jak i my. My wam przypominamy, ale tym głównym nauczającym, aby robić swoje, czyli żeby kochać bliźniego, jest sam Bóg. To On wkłada w nasze serce to pragnienie, aby być kochanym, ale też tę umiejętność, żeby umieć kochać, okazywać właśnie taką szczerą miłość naszym bliźnim. I pokazuje Paweł dwie cechy tej miłości, czyli ona ma być wzajemna i po drugie ma odnosić się do braci, współbraci, do rodziny Bożej, do wierzących na pierwszym miejscu. No bo tutaj ma szansę być jak najbardziej wzajemna, tutaj jak najbardziej ma kwitnąć, tutaj jak najbardziej ma szansę się rozwinąć, ponieważ ten mój drugi również jest przez Boga pouczany o tym, aby tę miłość wzajemną sobie okazywać, aby nie pozostała bez odpowiedzi czyjaś troska, czyjaś życzliwość i czyjś dobry czyn. To nasze nastawienie powinno być cechą charakterystyczną, zatem powinno mieć miejsce w naszej modlitwie osobistej, powinno pojawiać się wtedy, kiedy zbieramy się razem na liturgii i wtedy, kiedy jesteśmy posyłani do świata, aby wzajemnie wykonywać te dzieła, do których nas Bóg wezwał. I to oznacza wzajemność. To oznacza ciągłość tej praktyki okazywania sobie Tej bardzo chrześcijańskiej, podstawowej postawy. Paweł więc wzywa do doskonalenia. Tak to zostało tutaj przetłumaczone, ale w oryginale mamy bardzo mocną motywację. Nie tylko wskazanie, że to chodzi o rozwój, właśnie to rzeczone doskonalenie, ale Paweł mówi tak: stawiajcie sobie za punkt honoru coś, co jest wewnętrznie poruszające, coś, co nie pozwala mi stać w miejscu, coś, co nie pozwala mi zostać tak samo, jak pozostawić rzeczy takimi samymi, jak były. Punkt honoru to jest właśnie miłość, punkt honoru to jest bliźni, którego ja mam swoją troską otoczyć. I Paweł pokazuje znowu bardzo specyficznie brzmiące pouczenia, specyficznie w znaczeniu bardzo do adresatów. Oni tego potrzebowali, co teraz Paweł im powie. Jak można realizować tę miłość i co trzeba stawiać sobie za punkt honoru. Paweł pokazuje trzy elementy. Zachowanie spokoju, spełnianie swoich obowiązków i pracę osobistą. Najpierw zachowanie spokoju. Chodzi o to, żeby nie dać się ściągnąć z tego, co robię, jakimś fałszywym wieściom. Nie dać się zachwiać w swoim postępowaniu jakimś plotkom, jakimś nowinkarskim wymysłom. I to bardzo sytuacja podobna do dzisiejszej. Tesaloniczanie też byli zagrożeni właśnie takim pojawiającym się tu i tam pogłoskom o jutrzejszym końcu świata, o tym, że wszystko już jest właściwie zamknięte i w ogóle nic się dobrego nie wydarzy. Już teraz trzeba tylko oczekiwać, jak ten koniec nastąpi. I te różnego rodzaju fałszywe proroctwa, fałszywe przepowiednie, fałszywi nauczyciele mogli powodować właśnie wewnętrzny niepokój. Więc Paweł mówi, miłością bliźniego i to, aby mężczyźni zwłaszcza stawiali sobie to za punkt honoru, to jest zachowanie spokoju. Nie uleganie takim fałszywkom. Po drugie, to właśnie spełnianie tych obowiązków. I tu pojawia się to wyrażenie. Róbcie swoje. To, co do was należy. Nie oglądajcie się na innych. Nie porównujcie się z innymi. Nie rezygnujcie z tego, co dobre, piękne, wspaniałe. Nie obniżajcie swoich lotów i ideałów.
Róbcie swoje. To, co należy do was jako do wierzących, to, co należy do was jako do małżonków, do rodziców, do dziadków. Róbcie swoje. I trzecia rzeczywistość, do której wzywa miłość bliźniego, to jest właśnie taka rzetelna, solidna własna praca. To, że ja się utrzymuję, to, że ja zadbam o rodzinę, to, że ja zaangażuję się właśnie w to, co dzisiaj, teraz Pan Bóg mi daje do zrobienia. Własną, rzetelną pracą chcę osiągnąć. Chrześcijanie mają bardzo konkretny plan realizacji miłości bliźniego, który wynika z zaangażowania w tę konkretną społeczność, w tych konkretnych ludzi, w te konkretne osoby. To jest właśnie to, co jest siłą chrześcijaństwa. Miłość bliźniego w bardzo realistycznej formie, w bardzo realnych warunkach, w bardzo konkretnych wymaganiach stawianych sobie. Ponieważ i Bóg, i bliźni motywują nas do tego, żebyśmy robili swoje.